W hotelu szykują się niezłe zmiany.
Jestem Tomasz, od dzisiaj będę waszym konsjerżem.
Zaproponujecie mi dziewczynki, chłopaków? Może jedno i drugie.
Ty tak nie szalej, żeby mi się stary od nadmiaru seksu nie przekręcił.
Iza! A to kto?
To jest mój syn, Max.
Nie wiem, co mam ci powiedzieć.
Dobrze, a co ja mam powiedzieć Markowi, że nie jestem jego ojcem?
A nie jesteś?
Może jednak nie jesteś takim zimnym draniem, na jakiego się sadzisz.
Daruj sobie te żałosne próby podrywu.
Hotel pięćdziesiąt dwa od poniedziałku do piątku o dwudziestej w A T M Rozrywka.